Powoli. Stoisz na przystanku, czekasz na PKS, nie? I gość podchodzi, bije lewy. Na ryjo. Prawy jest to samo, tylko że na odwrót. Popatrz, gdzie prawy, zgarniasz. Hop. Co czujesz, jak blokuję? Czujesz twardy blok? Popatrz, daj mi lewy. Widzisz?
Nie jest twardy.
Widzisz? Jakbym twardo zablokował, uderz twardo mocno, widzisz? To od razu uderzysz mi prawy, bo poczujesz, że ja zbijam, nie? Więc ja muszę cię zrobić w konia. Widzisz?
Widzę.
<laughs> Dobra? Czyli odbij łapką, odbij. Widzisz? Popatrz, jeszcze raz. Hop, widzisz? I ta ręka idzie albo na kichawę, albo tu. Ćwiczymy to w wolnym tempie, czyli w takim, patrzcie. Hop i nie obalamy się, żebyście sobie krzywdy nie zrobili. No zobaczymy. Ja uderzam. Tak, jeszcze raz. Popatrz. Ważne jest, żeby, patrz, jak idzie lewy na twarz, popatrz, widzisz? Popatrz, patrz, lekko przekieruj, widzisz? Popatrz, patrz. Patrz na moją głowę, widzisz? Patrz, bij, bij, tak, tu, bij, śmiało. Dajcie mu rękawicę. Dawaj lewy. Dawaj, śmiało. Tak. Teraz tak, powiedz mi, co poczułeś, bo to jest ważne.
No, to było takie lekkie, jakby lekkie.
Rozumiesz? Bo gdybyś dawał lewy i odbiłbym, to co byś? To byś mógł uderzyć prawy. Czyli popatrz, musisz się w niego dać, śmiało. A żeby się tego nauczyć, popatrz, popatrz, widzisz? Widzisz moje ciało? Widzisz, jak pracuję? Popatrz. Hop, cofaj od razu łapkę. Nawet jak cofasz rękę, żeby chronić swoją głowę, to zauważ, że patrz, cofając rękę, sam przyciągasz mi moją rękę do duszenia, rozumiesz?
Tak.
Czyli popatrz, chodzimy, śmiało. <laughs> Dziękuję ci bardzo. Ok?